Jakub Kaczorowski z Warszawy, z wykształcenia urbanista, z zawodu analityk przestrzenny, a w wolnym czasie warsawianista. Tak, masz pięćset tysięcy złotych. W przypadku błędnej odpowiedzi tracisz czterysta sześćdziesiąt tysięcy i czterdzieści tysięcy jest. Poprawna odpowiedź daje ci milion złotych. Jest koło ratunkowe, podwójny strzał. W tym przypadku, jeżeli pierwsza odpowiedź byłaby błędna, nie możesz zrezygnować z gry, musisz grać dalej.
Czuję takie mrówki w, na, na w dłoniach i w stopach, i tak mi się świerzbią, to jest, wiesz, niesamowity stres, niesamowity poziom różnych hormonów, które po prostu sprawiają, że no, czujesz się przedziwnie, czujesz się kompletnie zestresowany i jesteś gotów do walki. Więc jestem gotów do walki o ten milion.
Ostatnie koło ratunkowe, czyli podwójny strzał, uaktywniamy. Jaki będzie twój pierwszy strzał?